I dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w nowym dniu. Dzisiaj mamy piąteczek, ostatni dzień zdalnej nauki, jutro weekend, także może trochę sobie oddalę. Także jutro będzie przerwa weekendowa zdalnego nauczania i w poniedziałek może Antosiek już pójdzie do szkoły, zobaczymy właśnie, jak nie będzie telefonu, czyli wraca do szkoły Antosiek w poniedziałek. No bo klasy młodsze chodzą do szkoły. Także to sytuacja pogodowa na wschodzie kraju polskiego wieje dość mocno, a ja muszę do sklepu, muszę Wam powiedzieć, trochę mi się nie chce, ale to dopiero może wieczorem zobaczę, podjadę, bo na razie to wieje i pada takie nie wiadomo co. Ni to deszcz, ni to śnieg, no ale coś tam pada. Jeszcze nie mam tego skierowania, także nie wiem, o co chodzi, ale dzisiaj sama jestem umówiona na teleporadę, więc, bo może bym sobie też wzięła jakieś skierowanie na coś, nie wiem na co. <clears throat> No bo przecież też byłam taka trochę chora, nie chora, także może bym coś wzięła, a już ja u lekarza nie byłam, muszę Wam powiedzieć. No jeszcze przed tą pandemią, bo później było to zamknięcie i później to byłam u lekarza tylko z tą oparzoną nogą i tyle. A tak ogólnie na żadnych badaniach, ni na czym nie byłam u lekarza, no bo wiadomo, jak to teraz jest się dostać do naszego lekarza. Tylko właśnie taka teleporada, a ja właśnie myślałam, że już nie będzie tej teleporady, tylko normalnie pójdę do ośrodka i normalnie sobie w cztery oczy porozmawiam z panią doktor, ale niestety, ale najpierw załatwiamy wszystko przez teleporadę. No co też nie będę ukrywała, że to też mnie wkurza właśnie to takie teleporady, bo jednak z lekarzem to się powinno zobaczyć w cztery oczy i porozmawiać w cztery oczy, a nie telefonicznie, bo rozmowa telefoniczna to mogę sobie porozmawiać po mojemu z koleżanką, z siostrą, która daleko mieszka, mogę sobie telefonicznie porozmawiać, no ale nie z lekarzem, ale to tylko jest moja taka opinia, takie moje przemyślenia. A jak wy uważacie, no to nie wiem, jak wy uważacie. Możecie oczywiście mi napisać, jak wy uważacie, czy wolicie właśnie leczyć się przez teleporadę, czy wolicie pójść w cztery oczy, zobaczyć się z lekarzem. Także to.
I tylko te właśnie zakupy. Co dalej będę dzisiaj robiła, nie wiem. Zobaczymy, co przyniesie nam dzień. Zaczynamy oczywiście od zmywarki standardowo i tyle. Także bierzemy się teraz do roboty i zobaczymy właśnie, co nam dzień przyniesie. I znowu sobie kamerę nie włączyła. Także bierzemy się, rozładowujemy i będziemy gotować obiad. Tak myślę, że może bym krupnik ugotowała, ale najpierw muszę zobaczyć, czy mam kaszę. Jak nie mam kaszy jęczmiennej, to będzie krupnik jaglany, bo ja też właśnie bardzo lubię krupnik z kaszy jaglanej, ale najpierw to. A i muszę wyjąć filety z kurczaka, bo przecież u nas to tylko filety z kurczaka na tapecie najbardziej ogólnie są jedzone, ale najpierw zmywarka. Ale już tego nie będę nagrywała, jak rozładowuję zmywarkę, bo to i tak kiedyś było. A w tym czasie sobie puszczę jakiegoś vloga którejś z dziewczyn, bo też mam zaległości, a też lubię być na bieżąco właśnie z innymi dziewczynami, co tam u nich słychać. Ale najpierw mi rozładuję zmywarkę, to sobie pomyślałam, że ugotuję sobie trochę owsianki, płatków owsianych. Takie mam na mleku, nie na wodzie. Może na mleku będą lepsze, także sobie trochę ugotuję i zostało mi trochę owoców z wczorajszych tych gofrów, maliny rozmrożone, wiśnie rozmrożone, mucha lata, jakaś myszka. I dlatego sobie pomyślałam, że ugotuję sobie trochę owsianki. I takie to dzisiaj będzie moje śniadanie. Nie wiem, czy za mało tego mleka nie dałam, ale okej, dobra, już gotuję. I moje dzisiejsze śniadanie prezentuje się tak. Powiem Wam, że ta owsianka to jakaś taka dość gęsta wyszła. Tutaj jej trochę zostawiłam, bo ja tyle to jej nie zjem, ale naprawdę wyszła gęsta. Ale płatki są ugotowane. Wlałam sobie, dodałam sobie te maliny rozmrożone, także mam trochę soku i będzie trochę rzadsza, bo ja takiego gęstego to strasznie nie lubię. I wzięłam sobie, posłodziłam to wszystko miodem. Miód jest z pasieki, nie mam pojęcia jaki. Z jakiego tam, nie wiem, z jakich, no nazwijmy to kwiatków. Bo tutaj moja Dorcia to ona tam czyta co, gdzie, jaki miód, na jakie dolegliwości działa. I ona to tam najróżniejsze miody kupuje, stosuje i tak właśnie jedzą całymi słoikami te miody. No a ja to tak powiem Wam szczerze, że jednak tak niekoniecznie może za tym miodem, no ale do owsianki może być. Także jeżeli coś jecie, to oczywiście życzę Wam smacznego. Ok, i tak, na dzisiaj mamy zupę krupnik na wędzonce. Także podsmażyłam, wzięłam, rozmroziłam boczek wędzony, ten, który był wędzony na święta. Podsmażyłam go na patelni, żeby był taki bardziej chrupiący. Dodałam do zupy i wszystko to się razem ugotowało i wyszła taka trochę brązowa. I to jest krupnik. Krupnik jęczmienny i on powstał Dzięki Oli, bo Ola właśnie tutaj ostatnio jakoś w termosiu swoim gotowała. Właśnie taki na karkówce i na boczku wędzonym, więc stwierdziłam, że ja też zrobię. Tylko ona tam jeszcze dodała śmietany. No ja jednak taki krupnik to raczej bez śmietany nigdy nie dodawaliśmy do krupnika śmietany, więc jest bez śmietany, także to jest to. I tutaj powstał też chlebuś. A chlebuś powstał dzięki pani Gabrysi z kanału Gabriela PZK. Oczywiście obie dziewczyny pozdrawiam serdecznie. A że oglądałam sobie Gabrysię, jak gotowałam obiad, stwierdziłam, a dlaczego by nie zrobić chleba. A Gabrysia tam robiła 3 rodzaje, dla każdego inny, bo u nich w domu każdy je inny chleb, więc stwierdziłam, a dlaczego ja bym sobie też nie rozczyniła swojego chleba i sobie rozczyniłam. Jest z tych samych mąk, co robiłam ostatnio, tylko tym razem dodałam też ziarna. Dodałam siemię lniane, słonecznik, ostropest mielony dodałam i tak jak widzicie dodałam też żurawinę. Tak trochę tej żurawiny dodałam, będzie zawsze inny smak. Także dzięki dziewczynom dzisiaj powstały takie u mnie dania. Jeszcze będę robiła drugie danie. Tutaj sobie pokroiłam też do surówki. Obrałam sobie ziemniaki i filety z kurczaka mi się rozmrażają. Także u nas dzisiaj będzie takie stołowanie się na takich daniach. Ok, i jeszcze z tej strony sekundę nalałam sobie zupki, także będę zaraz zajadać moją zupkę. I jestem już po teleporadzie. Dostałam skierowanie na badania, także wszyscy się badają, badam się i ja. I Was też właśnie namawiam do tego, żeby z nowym rokiem pójść i się przebadać. Bo tutaj na większości właśnie kanałów dziewczyny, które oglądam, dziewczyny były na badaniach, więc stwierdziłam, że najwyższa pora i też się mi osobiście przebadać, bo dawno już nie byłam u lekarza. Ostatnio byłam jakoś przed tą całą sytuacją, którą teraz mamy na całym świecie. Także badamy się wszyscy po kolei. To tylko to jeszcze chciałam Wam powiedzieć i kody już też poprzychodziły, a wtedy nie wiem, jakaś może awaria była czy coś, bo się pytałam o te kody. Pani doktor powiedziała, że powypisywała i właśnie była zdziwiona, że ostatnio wtedy te Antośkowe nie przyszło, ale teraz już wszystko przyszło, także mamy już teraz wszystko no mogę już, wiecie, działać i się umawiać do lekarzy właśnie na badania. Ok, i przyjechałam do miasta zapisać Antośka do okulisty. Teraz przechodzimy przez przejście. U nas są te znaczniki. O, wam od razu pokażę w sumie, żeby nie używać smartfona, ale ja nie piszę SMS-a, tylko trzymam telefon po prostu, żeby nie było, to trzymam telefon po prostu tylko. Widzę, że już paw zniknął, także pawia już nie mamy. Zatrzymam się. Ale szopka, choinka jeszcze jest nierozebrana.
I co? A na latarniach jeszcze są te, ale nie świecą się, bo jeszcze mamy widno. Szopka widzę jeszcze stoi, ale też chyba już będą powoli rozbierać. To tylko tak. Idę do okulisty, zapiszę Antośka do okulisty. W sumie można było zadzwonić, ale jak już jestem w mieście, to już podejdę. Nie, po prostu zapiszę, bo chcę w sumie do tej samej pani doktor zapisać, co i Mateusz chodzi, żeby już, wiecie, miała jedne oczy. To znaczy, żeby jedna pani doktor dwoje oczów badała, jednemu i drugiemu. Wiecie, o co chodzi, nie? Pójdę do apteki, wykupię te leki i no i trzeba zrobić jakieś zakupy. Także ja idę i później pewnie się w domu już połączymy z domu. Także na razie. I to jest mój chlebuś, bo wczoraj wam go już nie nagrałam, jak go upiekłam, bo pojechałam do miasta. I już później nagrałam tylko, hole zakupowy nagrałam ze sklepów spożywczych, który pewnie już widzieliście na kanale, bo raczej pójdzie pierwszy przed tym vlogiem. I później nie nagrywałam już nic, bo to już była późna godzina, bo powiem wam szczerze. I nawet nie pokazałam wam tego chlebusia. I muszę wam powiedzieć, że zapomniałam dolać mleka. Tak jak ostatnio wam mówiłam, żeby dolewać mleko, to tym razem tego mleka nie dolałam. I tak się właśnie zastanawiam, bo coś nie tak z moim chlebusiem jest. I to jednak jest prawda, bo trzeba dolać te minimum 3 łyżki ciepłego mleka i będzie chlebuś zupełnie inny. Ale no nic, ten w smaku też jest dobry. Z ziarenkami, z żurawiną, z ostroprestem, z siemieniem lnianym i ze słonecznikiem. Muszę jeszcze jakiś innych ziarenek kupić i piec takie bardziej ziarniste. Bardziej ziarniste chleby. A tam Julcia sobie smaży ze placki z jogurtu naturalnego. Dobra, ale to już nieważne, ja tylko tutaj chciałam Wam pokazać ten chlebuś, także zabieram się za śniadanie, zrobię go sobie na pewno z humusem. To moje śniadanie, już nie będę Wam pokazywać. I jedziemy dalej z naszym dniem. I dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w sobotę, już twarzą w twarz, bo wcześniej to się z Wami nie witałam w sobotę. No, to znaczy, Boże, co ja mówię, nie witałam się z Wami nie w sobotę, tylko po prostu nie przywitałam się z Wami, tylko pokazałam Wam ten chlebuś, co wczoraj piekłam. I tak jak Wam mówiłam, to naprawdę trzeba pamiętać o tym mleku i dodawać po prostu mleko do chleba przed wyrobieniem. Bo jednak jak się doda mleko, no to jest całkiem, całkiem inny ten chlebuś, ale ten chlebuś i tak zjem, to nie jest tak, że ja go nie zjem. Także mamy sobotę. U nas dzisiaj to taki już update'owy, pogodowy dzień wschodni. Wyszło piękne słońce, ale wczoraj właśnie w radiu mówili, że w całym kraju ma padać, w całym kraju ma padać, bo to idzie chyba front z zachodu na wschód, a właśnie tutaj u nas ta nasza ściana, czyli wschód, tutaj Ewunia też czytałam, właśnie poczytam i tak staram się na bieżąco odpisywać na komentarze.
Więc Ewunia z Warszawy pisała, że u nich też jest piękne słoneczko i dziewczyny właśnie tutaj, co mieszkające na Podkarpaciu, też piszą właśnie, że jest piękne, że słoneczko wychodzi, także u nas też wychodzi piękne słoneczko. Mam nadzieję, że się takie utrzyma, no przynajmniej do jutra. Jeżeli chodzi o wiatr, to trochę wieje, ale nie tak jak wiał w nocy, bo powiem Wam, że w nocy no to po prostu była tragedia, wiało i lało, ale to już mniejsza z tym. Jednak dzisiaj jest zmiana planów, bo nie przyjeżdża koleżanka do Julci, tylko Julcia jedzie do koleżanki. Także taka jest zmiana planów. Miałam gotować rosół, to jeszcze Wam powiem tak na szybko, ale widzę, że mam jeszcze sporo tego krupniczku wczorajszego, więc jednak tego rosołu gotować raczej nie będę, bo nie ma sensu gotować, wiecie, dwóch zup, jeżeli mam jeszcze pół garnka tego krupniczku. I tak się zastanawiam, jakie drugie, może właśnie zrobię te pity, bo powiem Wam, że ja mam ochotę właśnie na taką pitę, także to jeszcze zobaczę, bo jeszcze Wam powiem, mamy awarię znowu. I właśnie mąż pojechał do miasta, bo popsuła nam się pompa od oczyszczalni, bo mamy to, wiecie, teraz zresztą chyba wszyscy mają, nie mają szamba takiego zwykłego, większość osób, tylko właśnie te nowo wybudowane albo nawet i te staro wybudowane domy, to tam można było sobie pozakładać te oczyszczalnie przydomowe, więc my mamy taką oczyszczalnię przydomową i się okazało właśnie, bo nam zaczęło wybijać wodę. Tutaj wczoraj też Olę oglądałam, którą też pozdrawiam oczywiście bardzo serdecznie, i ona ma awarię tylko na piętrze, bo jej gdzieś tam jakaś chyba rura pękła czy coś w łazience. A my mamy awarię na dworze, można powiedzieć, i w kotłowni, bo nam trochę właśnie kotłownię zalało i wybiło wodę. Właśnie do tego momentu właśnie tam do kotłowni właśnie te wody wylało i sobie myśleliśmy, że matko kochana, znowu mamy zatkane rury, ale poszedł właśnie tutaj, zobaczył do oczyszczalni przydomowej i to jednak nie rury są zapchane, tylko popsuła się pompa i nie pompuje wody tam dalej. No to wiecie, o co chodzi, jak ktoś ma oczyszczalnię przydomową, to wie, o co chodzi, gdzie ta woda idzie, że idzie do gruntu, więc tej wody z tych baniaków, a tu patrzę się, bo moja kotynieńka chodzi po dworze, wietrzy się i chyba Mateusz też był z Melką, ale nie wiem, czy wrócił, czy poszedł może do babci na spacer, to nie wiem, dobra, ale to już nieważne. Więc zbiorniki mamy pełne wody i po prostu tutaj w jednym z nich popsuła się pompa i nie pompuje tam dalej, no bo te zbiorniki nie są pełne wody, tylko one są puste. A zresztą tak jak mówię, jak ktoś ma oczyszczalnię przydomową, to wie, jak to działa, już nie będę opowiadała takich, wiecie, mało ekscytujących rzeczy, ale znowu właśnie mamy awarię i tak to jest właśnie, że awarie w takich domach często się zdarzają. Ciekawe właśnie, ile teraz kosztuje taka pompa do pompowania.
Także o tym jeszcze mogę Wam powiedzieć, że też trzeba właśnie sobie sprawdzać i takie rzeczy też. No ale pytałam się, to powiedział właśnie, że pompę sobie sam wymieni, więc mam nadzieję, że wymieni sobie pompę, bo muszę nastawiać też i pralki, nie? Tam z jedna może mi się nazbiera, żeby już później nie było takich bardzo nazbieranych rzeczy. Także to. I chwilowo to tyle. Chyba ja dzisiaj odwiozę Julcie, bo to jest niedaleko, więc ja chyba zawiozę Julcie do tej koleżanki. No jeszcze zobaczymy, no bo on jak będzie może wymieniał tą pompę, no to wiecie. Jednak on jej nie zawiezie, tylko ja ją zawiozę, tą Julcię moją. No i trzeba coś brać się, tutaj już mam poodkurzane, bo właśnie jeszcze mi Julcia odkurzyła. A Mateusz poszedł właśnie z psem i nie wiem właśnie, czy wrócił, czy nie, ale dobra. Już nie będę smęcić, bierzemy się za jakąś robotę. Muszę wymyśleć jakiś obiad, no i coś jeszcze. Ciasto to Wam powiem szczerze, że mi się nie chce piec ciasta, bo później to się człowiek naje tego słodkiego i tyje. Także chyba ciasta dzisiaj piekła nie będę. Może być jeden weekend bez ciasta. I witam się z Wami jakiś czas później, bo już mamy, muszę Wam powiedzieć, że no takie już można powiedzieć, że w sumie broda swędzi. Późne popołudnie można powiedzieć, że już mamy, bo już mamy w sumie po godzinie 15. Ja właśnie zrobiłam sobie ciasto na te chlebki typu pita, o których Wam tutaj mówiłam jakoś, nie wiem, w czwartkowym vlogu, moim wejściu czy coś takiego, bo wczoraj był piątek, wczoraj piekłam chleb, więc to wczoraj na pewno Wam nie mówiłam o tym, bo jeszcze piątkowy vlog nie wyszedł na YouTube, więc to chyba w czwartek Wam mówiłam o tych chlebkach pita i w końcu się zebrałam i zrobiłam to ciasto. Co jeszcze? Awaria jest naprawiona, także już oczyszczalnia przydomowa znowu działa, wodę pompuje, tylko teraz wziął się za sprzątanie kotłowni, no bo niestety, ale no kotłownia jest trochę zalana i nawet później to już przez to, że wzięłam się tutaj za pomycie naczyń, nie, to ręcznie, bo zmywarki nie puszczałam, ale miałam takie, wiecie, parę garnków i no i umyłam sobie też głowę. W sumie to mówił, żeby tego nie robić, nie, no ale przecież jak miałam wystąpić z wami z tłustą głową, to już nie chciałam tego, więc poszłam, no i niestety, ale trochę nawet wyciekło poza kotłownię, ale to tak niedużo, więc no, trzeba posprzątać właśnie kotłownię, także wziął się za sprzątanie kotłowni. Ja robię te chlebki. Puściłam sobie już zmywarkę, już nawet skończyła chyba swoją pracę. Puściłam też pralkę, bo teraz muszę właśnie to wszystko porobić. I mam nadzieję, że kolejna awaria typu woda znowu nie przyjdzie, tak jak pamiętacie, w lecie wymienialiśmy rury, bo była awaria typu woda i teraz właśnie do tego, żeśmy się nie spodziewali, że pójdzie ta pompa od oczyszczalni, bo nasza oczyszczalnia, to tak jak mieszkamy tutaj Już 10 lat będzie, tak się zastanawiam, dlatego tak się, wiecie, nie patrzę na Was. Bo Julcia miała rok, jak żeśmy się wprowadzili, teraz Julcia ma 11, no to będzie 10 lat, ale od razu nie robiliśmy tej oczyszczalni przydomowej, bo to było jakoś, trzeba było się zapisać, nie, coś takiego i tutaj było takie dofinansowanie. No zresztą wiecie, o co chodzi, jak ktoś sobie tam zakładał, to wie, o co chodzi, nie? Także to, no także ona, no stara, to bym nie powiedziała, że jest stara. No, z 9 lat może ma, może trochę mniej, ale to już właśnie mówił, że to już jest nasza druga wymiana tej pompy. No i ta pompa kosztuje 3 stówki, 300 zł kosztuje i muszę Wam powiedzieć, że mu się udało dzisiaj dostać w mieście u nas ostatnią sztukę, bo mieli właśnie już ostatnią sztukę do oczyszczalni tej właśnie przydomowej tej pompy. Kosztuje 300 zł na dzień dzisiejszy, ale jak przyjdzie, teraz już mu właśnie powiedzieli do męża, że jak przyjdzie nowa dostawa, to już będzie droższe. Dlatego miał szczęście, udało mu się jeszcze po starej cenie kupić pompę, tak jak właśnie to było parę lat temu, bo to my żeśmy nie wymieniali tutaj na już tej pompy, jak się znam z Wami, to nie, tylko to musiało być jakoś wcześniej, bo jakbym się z Wami znała, no to bym pamiętała właśnie, że wymienialiśmy jakoś tutaj, jakże my żeśmy się, no wiecie, ja z Wami się poznałam, to o to mi chodzi, a to było jakoś dużo przed Wami, także to już, to jeszcze Wam o tym powiem. Julcie zawiozłam do koleżanki, także Julcia jest zadowolona, ma pisać do taty, żeby ją odebrał, bo jak będzie, tak wiecie, w nocy wracała, to ja jej w nocy nie jadę po nią. Niech tata jedzie po nią w nocy, a ja tutaj zajmę się jakimiś innymi rzeczami. Także napite zrobione ciasto, zaraz sobie pokroję, bo moje chlebki będą z kapustą pekińską, Wam powiem. Nie kupiłam sobie wczoraj papryki, zapomniałam, ale dzisiaj już nie stawałam do żadnego sklepu, bo jak ja bym wysiadła z samochodu, poszłabym po jedną paprykę, to czuję, że tylko z jedną papryką bym nie wyszła. Nawet i z takiego naszego groszka. Bo a to jeszcze kaszę widzę, że mam też już, muszę sobie kupić, ale ja tej kaszy z Biedronki nie kupuję jakoś, nie wiem. Ktoś gdzieś kiedyś było napisane, że ta kasza z Biedronki jakaś jest lewa, także ja nie kupuję, tylko ja zawsze kupuję sobie w groszku. Ostatnio jak byłam w groszku, to kaszy nie było, na przykład typu pęczak, więc dlatego nie brałam, ale to i tak muszę się wybrać tutaj. No a także już będzie bez tej papryki. W sumie to ja mam zamrożoną tą paprykę z mojego ogródka. Tutaj w ogóle ktoś też się pytał, co się stało właśnie z tą papryką, więc ten ktoś chyba nie dooglądał, bo ja tą paprykę Wam pokazałam dojrzałą na kanale, więc ta dojrzała papryka była na kanale, więc jak ktoś oglądał dobrze, to pamiętał, co się z tą papryką stało. Także ona nie zgniła tutaj w szafce Pod tymi gazetami, bo ja mam ją pokrojoną i mam zamrożoną w zamrażarce, sobie spoczywa i jak mi jest potrzeba, to sobie z niej korzystam, a jak chcą na świeżo, no to kupuję świeżą. I jeszcze sobie przypomniałam, że nie kupiłam sobie tej szpiczastej papryki i chili, bo tutaj Wiola też napisała, że ona też sadzi tą, sieje tą chili z Biedronki i też jej ładnie wychodzi. Więc sobie też zapomniałam tego kupić, a miałam ochotę już zrobić te siewki, ale to jeszcze wiecie. Jeszcze sobie kupię, na razie mamy koniec stycznia. Więc jak sobie na początku lutego też posieję, a chociaż nie było ziemi. Była ziemia w Biedronce, ale taka typu do, chyba taka typowa do tego, jak to się nazywa, pikowania. A ja Wam powiem, że ja w zwykłej ziemi po prostu to wszystko robię i mi to wszystko w najzwyklejszej ziemi kwiatowej, ogrodowej to rośnie. Dobra, ale to już, <clears throat> żeby nie przeciągając, ja teraz biorę się dalej za jakąś moją domową robotę, czyli między innymi za wywieszenie prania, które się już uprało i pewnie już zmywarka zaraz trzeba będzie wyłączyć i tyle. I bułki pita są już gotowe, mamy już wieczór.
Może.
Dopiero skończyłam nagrywać odcinek kulinarny. Julcia zadzwoniła, że jedzie do kina z koleżankami swoimi. To znaczy, wiecie, będzie miała opiekę w tym kinie, bo jadą przecież z jakimś rodzicem opiekunem, bo przecież u nas to busy nie jeżdżą. I zadzwoniła, czy może właśnie pojechać, więc Julcia jedzie na bajkę Sing 2. Także będzie pierwsza, chociaż Antoś też chciał się wybrać. I jak jej się spodoba, to kolejnego dnia przyjedzie i powie właśnie, czy jej się spodobało. A tak myślę, że na dzisiaj będzie już wszystko, bo w sumie to już jest wieczór. Kolejnego dnia Wam Julcia najwyżej opowie, jak jej się ta bajka podobała. Ja teraz muszę posprzątać po moim odcinku kulinarnym, bo powiem Wam, że mam wszędzie bałagan. Na jednym blacie, na drugim, na stole. Bo tutaj sobie robiłam zdjęcie, więc musiałam sobie zrobić kawałek blatu pustego do tego, żeby było zdjęcie. I już będziemy teraz taki wieczór domowy, rodzinny spędzać, więc już nic się dzisiaj nie będzie działo. A na dzisiaj to już wszystko i tak to będzie znowu vlog dwudniowy. Tak, bo to będzie piątek i sobota. Jutro zamierzam się, wiecie, ogarnąć tak lepiej, umalować i ogólnie. No bo to jutro niedziela, więc pewnie pójdziemy do kościoła tak jak co niedzielę. Więc będę, wiecie, taka ogarnięta bardziej, umalowana i tego. I jutro nagram ten haul zakupowy zaległy z Zary i z Reserved i to mierzenie w końcu. Bo muszę puścić ten odcinek i żebyście wy mi powiedzieli, czy zostawić te rzeczy, czy nie, bo też trzeba będzie pojechać i oddać te rzeczy. I najwyżej wziąć coś innego. Także na jutro takie plany i jutro takiego vloga nie będzie normalnego, tylko po prostu będzie jutro nagrywany Mierzymy Zara i Reserved. Także to, a na dzisiaj to już wszystko i tak trzymam tą bułkę, zaraz będę ją jeść.
Bo to dzisiaj u nas taki obiad, kolacja taka dzisiaj u nas jest. Także to, więc jak Wam się podobał taki łączony vlog, to prosimy o tego kciuka w górę i o subskrypcję, będzie nam naprawdę bardzo miło. Może właśnie tutaj Was coś zainteresuje na naszym kanale. A teraz pozdrawiamy serdecznie, życzymy miłego dnia i wieczoru i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Antoś by powiedział chociaż pa!